Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku, z tej strony Pan Tester. Jak wiecie, ostatnio otrzymałem paczkę od firmy T P-Link, gdzie pokazałem Wam dwa urządzenia. Postanowiłem jednak, że zrobię dwa osobne odcinki, a dzisiaj zaprezentuję Wam urządzenie Mercursys M E siedemdziesiąt X. Pokażę Wam, jak skonfigurować urządzenie na telefonie, jakie ma zalety oraz przede wszystkim jakie ma wady, które niestety też znalazłem. Aha, jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka, to możecie kliknąć po prawej mojej stronie, a teraz zapraszam do oglądania. Zanim rozpocznę odcinek, chciałem powiedzieć, że partnerem dzisiejszego filmu jest firma T P-Link, która przesłała mi na testy. Mercursys jest firmą należącą do marki T P-Link. Przede wszystkim mają w ofercie routery, switche oraz wzmacniacze, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam wzmacniacz sygnału Mercursys M E siedemdziesiąt X. Nie jest to zwykły wzmacniacz, gdyż te urządzenie posiada już Wi-Fi sześć za niewielkie pieniądze, gdzie teoretycznie powinien osiągać, osiągać wysokie prędkości. Czy rzeczywiście tak będzie, to o tym się przekonamy w dalszej części. Posiada Wi-Fi w zakresie pięciu gigaherców o prędkości tysiąca dwustu megabitów oraz dwa przecinek cztery gigaherca o prędkości siedemset, e, pięćset siedemdziesiąt cztery megabity. Oczywiście posiada też Wi-Fi sześć. Przejdźmy do unboxingu. W pudełku niewiele znajdziemy rzeczy jak instrukcja obsługi w różnych językach, przede wszystkim język polski oraz urządzenie. Gdy wyjąłem ten wzmacniacz Wi-Fi, to stwierdziłem, że to bardzo spore urządzenie. Tym bardziej jak się rozwinie anteny, to już w ogóle.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't
Po prawej stronie urządzenia z boku mamy przycisk W P S Reset oraz wejście na LAN o prędkości jeden gigabit.
Oh.
Tak jak wcześniej wspominałem, urządzenie jest o sporych rozmiarach. Podoba mi się to, że mimo wielkości urządzenie jest smukłe. A tak w ten sposób jest podłączane urządzenie do gniazdka.
Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain.
Teraz Wam pokażę, jak zainstalować aplikację na telefonie. Przede wszystkim musimy wpisać Mercursys w aplikację Google Play i naciskamy pobierz. Gdy pobierzemy urządzenie, wystarczy nacisnąć zainstaluj i wtedy się uruchomi aplikacja. Kolejnym krokiem akceptujemy warunki użytkowania. Później następnie tutaj musimy zalogować się, czyli jeżeli nie posiadamy konta jeszcze, no to wystarczy nacisnąć zarejestruj się. Gdy już założyliśmy konto i zalogowaliśmy się, to klikamy na przycisk czerwony o nazwie Zacznijmy, a następnie na zakładkę Wzmacniacz sygnału. Następnie aplikacja poprosi nas o podłączenie urządzenia do gniazdka elektrycznego. Później należy poczekać około minuty, aż zaświeci się dioda czerwona lub zacznie migać na pomarańczowo. Wtedy aplikacja wyszuka urządzenie. Kolejnym krokiem jest podłączenie do urządzenia tak jak jest pokazane na filmie, a następnie powrót do aplikacji Mercursys. Później należy wybrać sieć bezprzewodową w zakresie dwa przecinek cztery gigaherca, wpisać hasło i wybrać sieć pięć gigaherców i ponownie wpisać hasło. Po przeprowadzeniu wszystkich procedur aplikacja zapisze ustawienia. Powiem Wam tak, że konfiguracja tej aplikacji jest bardzo, bardzo prosta, także każdy, kto pierwszy raz tutaj będzie konfigurował w tej aplikacji, myślę, że połapie się bez problemu. Tak jak widzicie, wyszukało kilka sieci bez sieci bezprzewodowych. Oczywiście wybieramy sieć dwa przecinek cztery gigaherca i oraz pięć i wpisujemy hasła, żebyśmy mogli się zalogować. Gdy przeprowadzimy pełną już konfigurację, aplikacja poprosi nas o zalogowanie się do urządzenia. Oczywiście hasło, które wprowadzaliśmy wcześniej do aplikacji. Powiem krótko na temat tej aplikacji. Przede wszystkim mamy zakładkę sieć rozszerzona, gdzie mamy podane hasła i nazwę sieci, do której jesteśmy podłączeni do routera oraz zakładka sieć główna. W kolejnej zakładce zaawansowane mamy coś takiego jak szybka konfiguracja, zakładka tryb High Speed, gdzie urządzenie ma za zadanie zwiększyć prędkość z dwa przecinek cztery gigaherca na pięć gigaherców. Asystent lokalizacji pokazuje nam, czy urządzenie jest podłączone we właściwym miejscu. W moim przypadku pokazało, że tak. W, zak- w zakładce zasięg Wi-Fi możemy ustawić siłę sygnału.
Następnie zakładka tryb pracy. Tam możemy ustawić, czy chcemy jako wzmacniacz sygnału, czy jako punkt dostępowy. Druga opcja działa tak, że od routera do wzmacniacza podłączamy kablem, a następnie wysyłamy bezprzewodowo. I oczywiście podstawowe ustawienia, jak aktualizacja oprogramowania i tym podobne. Uruchomiłem testy wzmacniacza sygnału na Wi-Fi sześć przy pięciu gigahercach. Gdy uruchomiłem speed test, to byłem zaskoczony, że tylko osiągał prędkość dwieście sześćdziesiąt megabitów na sekundę. Od razu mówię, że laptop posiadał Wi-Fi sześć, gdzie powinny być wysokie prędkości, ale niestety tak nie było. Laptop był dwa metry od wzmacniacza. Podłączyłem później do Funboxa sześć i okazało się, że miałem lepsze prędkości niż ten wzmacniacz. Czy przyczyną może być, że Funbox posiada sześć anten, czy może jakieś zakłócenia? Nie wiem. Przestawiłem później jako punkt dostępowy. Prędkość się poprawiła. Jednak nie osiągała prędkości takiej, jakbym chciał. Lecz gdy już zmierzyłem prędkość w sypialni, półtora metra od urządzenia, to już prędkość była o wiele lepsza.
Butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain.
Tak jak widzicie na filmiku, prędkości się o wiele poprawiły, gdy byłem półtora metra od wzmacniacza. Miałem w tak przedziale właśnie, właśnie w przedziale od czterystu nawet do siedemset, czasami sześćset, ale już to były wyniki przynajmniej o wiele lepsze niż na wzmacniaczu. Przejdźmy do dłuższego podsumowania. Najpierw od plusów. Przede wszystkim podoba mi się oprogramowanie na telefon Mercursys. Jest łatwe, czytelnie, oczywiście jest w języku polskim. Ma możliwość podłączenia do wejścia LAN, oczywiście ma jeden gigabitowe, dzięki temu możemy podłączyć jako punkt dostępowy. Podoba mi się to, że pomimo, że jest duże urządzenie, to jest smukłe i ma anteny zewnętrzne. W aplikacji znalazłem funkcję, że też sprawdza, czy dane urządzenie jest w dobrym miejscu podłączone. Chodzi o to, że znajduje urządzenie po lokalizacji. Posiada Wi-Fi sześć, gdzie dzięki temu mamy wysoką prędkość na urządzeniu w okolicy czterystu pięćdziesięciu do sześciuset megabitów na sekundę, ale tylko gdy jest w trybie punktu dostępowego. Jeżeli chodzi o zasięg, to jest na akceptowalnym poziomie. Urządzenie podłączałem też poniżej na parterze i elegancko wyłapywał całe mieszkanie z parteru.
I teraz niestety muszę wymienić minusy. Jeżeli chodzi o wzmacniacz sygnału Wi-Fi sześć, to tylko miałem prędkość w granicy dwustu czterdziestu do dwustu sześćdziesięciu megabitów. Nie wiem, czy to był mój błąd, czy rzeczywiście tak słabo osiągał prędkości. Urządzenie było podłączone u mnie w sypialni i miało zasięg ponad pięć metrów od Funboxa sześć, a Funbox był w drugim pokoju. Myślałem, że to będzie trochę większa prędkość w okolicy od czterystu do siedmiuset megabitów, ale niestety tak nie było. Miałem świadomość, że miałem przeszkody typu drzwi, lustra, ściany, ale nie spodziewałem się, że będzie taka prędkość. Moim zdaniem Funbox lepiej u mnie wypadał z prędkościami niż te urządzenie. Jeżeli chodzi o te, cenę tego urządzenia, to jest koszt dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Czy bym kupił? Ciężko mi odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ musiałbym porównać inne urządzenia i dopiero bym powiedział, czy kupić w takiej cenie, czy może w innej. Na pewno, na pewno spełnia swoje zadanie, przyda się na pewno osobom, y, które mają duże mieszkanie i zasięg Wi-Fi tam, gdzie nie sięga do końca. Y, Na pewno nie, wy, nie wywarło wrażenia, lecz na pewno działa jak powinien. Y, To było wszystko na tyle. Dziękuję bardzo za dzisiejszy odcinek. Oczywiście dziękuję też firmie T P-Link, że przesłała mi na testy sprzęty. Przynajmniej mogłem przetestować, sprawdzić u mnie w moich warunkach. Pamiętajcie też, że zostało mi jedno, urząd- jedno urządzenie do pokazania i mogę Wam zdradzić, że bardziej mi się podoba ten, ten sprzęt niż ten wzmacniacz. Także jeszcze raz dziękuję Wam, że dotrwaliście do tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę pod filmem oraz najważniejsze, klikajcie pod filmem przycisk subskrybuj. Dzięki temu będziecie na bieżąco z filmikami. Możecie też pisać w komentarzach, czy byście zakupili takie urządzenie, a może posiadacie już inny wzmacniacz. Jeszcze raz dziękuję za ten odcinek i do zobaczenia za tydzień. Cześć!